Oglądamy chińskie samochody z drugiej ręki. Xiaomi S U siedem. Rok produkcji dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ma przejechane siedemset kilometrów. Rejestracja była w dwa tysiące dwudziestym piątym w styczniu. Cena dwieście dwadzieścia tysięcy R M B, tak?
R M B. Yes.
Czyli mamy, dzielimy na połowę, to już znacie cenę, jeżeli chodzi o złotówki. Xiaomi nie muszę chyba przedstawiać. Ten samochód znacie, N C F-y, yy, na ka-, yy, kamera na twarz, także jest to samochód. O, nie otworzę, klucz jest tam. Klucz jest tutaj. Pięknie, otworzył się, ślicznie. Tak wygląda ten samochód. Słuchajcie, jest do kupienia od ręki. W tej cenie jest do kupienia od ręki i jest oczywiście do sprowadzenia na szybko. Samochód elektryczny. Ha?
Color paper. Yes.
Nice?
Nice.
Nice. Ok. Jeżeli, jeżeli interesuje Was ten samochód, dzwonicie, załatwiamy, kupujemy i Wam wysyłamy. Pozdrawiam. Subskrybujcie kanał, bo będzie więcej takich perełek.